Słuchajcie, mam duży problem. Ostatnio wstawiłem na mój drugi kanał film i wbił on praktycznie zerowe wyświetlenia. Może jest tak dlatego, że nawet nie wiecie o egzystencji tego kanału. Jednak żeby nie było tak chaotycznie, to pozwólcie, że coś wam wyjaśnię. Kiedy wyszedł drugi sezon Ninjago Dragons Rising, na powrót zainteresowałem się Ninjago i nawet wstawiłem na mój kanał jedną teorię, która osiągnęła ogromne jak na tamten czas wyniki. Spróbowałem jeszcze kilkakrotnie, za każdym razem z tak samo dobrym rezultatem, ale zrozumiałem, że to loczek Minecraft, a nie loczek Ninjago. Dlatego założyłem drugi kanał o nazwie Loczek Plus, by wstawiać na niego inne rzeczy. I tak we wrześniu trafił tam film, w którym mówię o premierze nowego sezonu Ninjago, która miała miejsce kilka dni temu. Film niestety nie osiągnął tak dużych wyników jak to na głównym kanale, ale stwierdziłem, że za jakiś czas może się polepszy. Potem przez miesiąc nie wstawiałem filmów, gdyż chciałem się zająć głównym kanałem, który w tym okresie przechodził swojego prima, który trwa do dziś, czego niestety nie można powiedzieć o Loczku Plus, gdyż wyniki filmu, który tam wstawiłem kilka dni temu, są żenujące. Dla porównania wstawię dziś ten sam, lekko edytowany film na główny kanał i zobaczymy jego osiągi. Jeżeli będą dosłownie sto razy lepsze, tak jak inne filmy z głównego kanału w porównaniu z drugim, to będę zmuszony nagrywać Ninjago właśnie na główny kanał. Wiem, że niektórzy poczują się zawiedzeni, ale zrozumcie, że tworzenie drugiego kanału i budowanie widowni od zera nie ma według mnie sensu. Jeżeli mogę nagrywać na główny kanał, na którym mam już sporą widownię i mogę dotrzeć do dosłownie sto razy większej liczby widzów, a przy okazji wbijać wszystkie statystyki na jeden kanał, zamiast rozdzielać je pomiędzy dwa. Ja tutaj widzę same plusy, a jak macie przeciwwskazania, to piszcie w komentarzach, tylko błagam, niech to nie wygląda tak. No co ty sobie myślisz? To nie loczek Ninjago, tylko loczek Minecraft. Nie nagrywaj tu Ninjago! Tylko jeżeli chcesz, bym nagrywał na drugi kanał, to strzel tam subika i podbij zasięgi, by wstawianie filmów tam mi się opłacało. Jeżeli nie subujesz tego kanału, to tutaj również możesz wcisnąć ten czerwony przycisk, zanim klikniesz w link w opisie kierujący się do drugiego kanału. Do następnego razu. Cześć!